Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 7 marca 2023 roku. I co, dzisiaj mamy powrót Horizon Zero Dawn, czyli tutaj aloy za 1500, jastrząbłysk za 1200, włócznia aloy za 800, serduchorizon za 300, splot osłony za 500, no i cały zestaw Horizon Zero Dawn za 2600 fałdolcy, archetyp za 1500, serwomotor za 1200, suwmiarka za 500, ostatni reżimowiec za 800, bagienny rycerz za 800, dalej mamy metalik za 1200, chromia za 1200, przekonywacz za 800, solidny szybowiec za 500, Marino za 1200, powrót po ponad 400 dniach, świeże cięcie za 500, dalej mamy Dominion za 1500, Malice za 2000, płomienne ostrza za 800, płomienna bestia za 1500, diabelska gitara za 1200, pieczęć ognia za 500 i dalej mamy Sig za 1200, Eko za 1500, Piniakije za 500, jest to powrót po ponad 700 dniach, Kleksy za 500, Kosiareczka za 500, El Durrrado za 200, no i co? Dalej mamy pakiet zadań awansu wartownika Aksjonu, zestaw Creed, Sneak Snikt, wszystkie oczywiście tutaj zakładki Marvela też cały czas są w sklepie, także tutaj wszystko to mamy. Pakiet Flakes Power też nadal w sklepie i nie mamy już zestawu FNCS-owego i też nie mamy Legend Światła i Mroku, także te dwa tutaj, te dwie zakładki zniknęły. No i to tyle, widzę, także co, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod GG w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemaneczko.